Oh, here you are, face to face in this trashy bar.
Hej kochani, witajcie w nowym odcinku Jak Szybko. Jeżeli nie zrozumieliście ostatniego filmu, to ta seria się nie kończy, tylko filmy będą pojawiać się rzadziej. I dziś przygotowałam dla Was dziesięć wskazówek odnośnie pielęgnacji włosów zimą. Z góry przepraszam za mój głos, ale niestety przeziębienie mnie dopadło. Aby włosy były zdrowe, warto oczyszczać także skórę głowy, a mianowicie robić co jakiś czas peelingi. Są do tego przeznaczone odpowiednie kosmetyki oczywiście, ale możesz także po prostu przed myciem delikatnie pomasować skórę głowy, co wzmocni cebulki włosów. W okresie zimowym bardziej wypadają nam włosy. Niestety, jeżeli jest to Twój główny problem, to polecam Ci picie herbatki ze skrzypu lub pokrzywy i stosowanie szamponu z pokrzywy. Zapewnia on włosom energię do wzrostu i zdrowy wygląd. Pamiętaj jednak o myciu tylko tych włosów na górze, bo na końce i tak spłynie szampon. Nie myj ich zbyt często. Spróbuj to robić rzadziej, a zobaczysz, że z czasem zaczną się mniej przetłuszczać. Wiem, że to nie jest łatwe, ale uwierz mi, spróbuj to zrobić. Zamiast myć je codziennie, kiedy nie wyglądają na zbyt świeże, po prostu mocniej je upnij. Częściej nawilżaj stosując różnego rodzaju maski. Ja uwielbiam tą bananową od Fructisa, no moje ostatnie odkrycie. Świetnie pachnie i sprawia, że włosy są niezwykle gładkie. Po umyciu nanoszę ją zamiast odżywki na włosy od połowy po końce. Zakładam ręcznik, aby zrobić taką cieplną barierę, przez co lepiej włosy wchłoną wszystkie składniki. I czekam w nim tak około piętnastu minut. W tym czasie nakładam na przykład maseczkę, myję zęby czy coś i potem zmywam maskę letnią wodą. Nawilżające właściwości mają także różne oleje. Ja uwielbiam arganowy i macadamia, ale weź pod uwagę, że Twoje włosy mogą równie dobrze polubić się z innymi olejami. Ja stosuję je na końce jako serum takie zabezpieczające. No i powiem Wam, że włosy po nich są wygładzone i pełne blasku. Odkąd zaczęłam używać sprayu termoochronnego przed suszeniem włosów, zauważyłam ich znaczną poprawę. Ten produkt daje taką barierę ochronną, przez co włosy mniej się niszczą. Dlatego bardzo Wam go polecam. Spryskuję je przed użyciem jakiegokolwiek ciepła, czy to prostownicy, czy lokówki. No, jeśli masz oczywiście jednak możliwość, to susz włosy jak najrzadziej, ale nigdy nie wychodź na mróz z niedosuszonymi włosami. Jeżeli też, tak jak ja, męczysz się z wiecznie przyklapniętymi włosami, spróbuj spryskać je z góry suchym szamponem, który podniesie je u nasady i skutecznie zwiększy objętość. Polecam te marki Batiste lub Matrix.
Nie da się ukryć, że czapki są niezbędnym elementem zimowej garderoby. Włosy bardzo źle znoszą niskie temperatury, dlatego chowanie ich pod czapką jest bardzo ważne. Ale ich noszenie może sprawić, że włosy szybciej zaczną się przetłuszczać. Dlatego najlepiej wybieraj te z naturalnych materiałów. Noszenie czapek często skutkuje także elektryzowaniem się włosów. Aby temu zapobiec, spryskaj wnętrze czapki lub wierzch płaszcza płynem antyelektrostatycznym. Taki płyn znajdziesz na przykład w Rossmannie. I ostatnia sprawa to Twój sposób odżywiania. Zadbaj o to, aby w diecie znalazło się dużo witamin z owoców, warzyw, orzechów i ogólnie postaw na zdrowe posiłki. Możesz także rozważyć branie suplementów. I to już wszystkie sposoby, które mam nadzieję pomogą Wam w utrzymaniu włosów w dobrej kondycji w zimie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
On my own, and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to side.